Siemanko widzowie, co tam dobrego u was słychać? Nie ma nic prostszego od wymiany dysku twardego w PlayStation 3. Robisz backup starego twardziela, ściągasz klapkę, wkładasz dowolnego 2,5-calowego HDD-ka, instalujesz firmware z pendraka, przywracasz kopię zapasową i temat ogarnięty. Niestety, w przypadku fabrycznego Xboxa 360 jest to dość złożony proces, ponieważ Microsoft zastosował zabezpieczenie DRM, które wiąże dane użytkownika z konkretnym dyskiem i dodatkowo z konsolą działają tylko wybrane modele Western Digital, których numer seryjny kończy się według tego, co teraz widzicie na ekranie. I jasne, możemy jeszcze znaleźć kompatybilne modele od Samsunga czy Hitachi, ale w 2025 roku nie tak łatwo je zdobyć, ponieważ od dawna nie są produkowane. Problem znika, gdy nasza 360 posiada modyfikację RGH. Wtedy możemy do niej wpakować urządzenie o pojemności do 2 TB, a stosując plugin HDD XL Patch nawet 16-terabajtowy dysk. W dzisiejszym materiale skupimy się jednak na instalacji nowego dysku SSD w przypadku, gdy w żaden sposób nie chcemy modyfikować konsoli i pragniemy zachować ją w oryginalnym stanie. Za mojego króliczka doświadczalnego posłuży Xbox 360 FAT w wersji Jasper, który nie posiada moda RGH, co właśnie udowodniłem, ponieważ klocek po włączeniu za pomocą guziora odpowiedzialnego za wysunięcie tacki nie odpalił ekranu z kselem, a normalnie wszedł do dashboardu. Do ogarnięcia tematu oczywiście będziemy potrzebować SSD-ka. I tu niestety nie mamy zbyt dużego pola wyboru, ponieważ według listy od Eaton Works tylko dwa modele na pewno posiadają kompatybilny z 360 kontroler od Maxio lub Physona i mam nadzieję, że z czasem lista ta będzie się powiększać. Na potrzeby tego filmu przez Allegro kupiłem Lexara o pojemności 512 GB i zapłaciłem za niego 144 zł, co chyba nie jest wygórowaną kwotą. Jeżeli mamy ochotę, to jak najbardziej możemy poeksperymentować z innymi modelami SSD-ków i tu znajdziemy listę modeli obarczonych ryzykiem, że mogą one finalnie nie działać z klockiem. No i warto jeszcze wspomnieć, że rekomendowane pojemności dysku dla 360 to 20, 60, 120, 250, 320 lub 500 GB. Ale że 500 można dorwać w przystępnej cenie, więc myślę, że nie ma sensu kombinować z mniejszymi SSD-kami. Natomiast należy unikać dysków o wielkości 240 i 480 GB oraz większych od 500, ponieważ system konsoli i tak nie pozwoli nam wykorzystać pełnej przestrzeni. Więc pakując 240 i tak będziemy mieli dostęp tylko do 120 GB miejsca na nasze dane.
A czy w ogóle warto instalować SSD w Xboxie 360? Użytkownicy Reddita potwierdzają, że dane oraz gry wczytują się szybciej w porównaniu do talerzowego HDD-ka i zapewne widzowie korzystający z tych dysków wypowiedzą się na ten temat w sekcji komentarzy. Sprawą dyskusyjną pozostaje jeszcze nieobsługiwana przez konsolę funkcja trim, co z czasem może prowadzić do degradacji SSD-ka. Niemniej ostateczna liczba odczytów powinna znacznie przewyższyć liczbę zapisów, więc problem może nie być aż tak istotny. No i możliwe, że obsługa polecenia trim zostanie dodana w przyszłości w ramach kolejnego pakietu poprawek dla FATXplorera. No właśnie, FATXplorer. Aby zbudować nowego SSD-ka, musimy wykupić licencję FATXplorer SSD Maker, kosztującą $3, czyli jakieś 12 zł. Ja osobiście opłaciłem dostęp do pełnej wersji aplikacji, ponieważ i tak będę z niej jeszcze korzystać i dokładnie kosztowało mnie to 120 zł. Ale raz jeszcze podkreślam, na potrzeby wymiany dysku twardego musimy opłacić licencję kosztującą $3. Niezbędną rzeczą poza komputerem z dostępem do sieci, jaką będziemy potrzebować, to adapter, który pozwoli nam podłączyć SSD-ka do peceta. Tu od razu powiem, że taki śmietnik z AliExpress raczej nie będzie działał i u mnie świetnie sprawdził się case od Ugraina i ja kiedyś zapłaciłem za niego 36 zł. No i ostatnim niezbędnym przedmiotem do instalacji dysku SSD będzie obudowa, w jaką go wpakujemy. Dla fatów to raczej będziemy zmuszeni wykorzystać taką oto oryginalną skorupę. W przypadku slimów sprawa jest o wiele prostsza, ponieważ możemy kupić chiński case. Wydrukować go za pomocą drukarki 3D lub w hardkorowych przypadkach napchać tam nawet starych gaci i też to będzie działać, ponieważ interfejs SATA znajduje się wewnątrz konsoli. Tyle tytułem tego długiego wstępu i mam nadzieję, że większość najistotniejszych kwestii została omówiona, a jeżeli nadal coś jest niejasne, to na stronie FATXplorer powinniście znaleźć odpowiedzi na większość waszych pytań. Okej, zabawę rozpoczynamy od zakupu licencji umożliwiającej nam stworzenie SSD-ka dla 360. Następnie pobieramy aplikację w wersji beta 3.0 zgodną z naszym systemem operacyjnym oraz środowisko .NET 9 Desktop Runtime niezbędne do działania FATXplorera. Na pulpicie zgromadziłem pobrane przed chwilą pliki i rozpoczynamy instalację .NET Runtime z dziewiątką w tytule. Temat ogarnięty, możemy odpalić FATXplorera. Jesteśmy w menu aplikacji. W pierwszym kroku musimy wprowadzić licencję umożliwiającą nam stworzenie nowego dysku SSD dla 360. Klikamy na Help, License i kupujemy lub wprowadzamy klucz, który dostajemy na skrzynkę mailową.
Elegancko wybieramy OK i podłączamy SSD-ka do peceta. Mój Lexar został wykryty, a przechodząc do opcji zarządzanie dyskami, Windows proponuje mi zainicjowanie nowej pamięci. I tu wybieramy anuluj, ponieważ temat ogarniemy za pomocą FATXplorera. Teraz widzicie, że dysk jest nieaktywny, no i bardzo dobrze, zamykam narzędzie systemu operacyjnego i wybieram opcję SSD Maker. OK, otwierając listę aktywnych urządzeń, na samym dole znajduje się Lexar, którego oczywiście wybieram. FATXplorer nie jest w stanie zidentyfikować, czy faktycznie ma do czynienia z kompatybilnym dla Xboxa kontrolerem. Klikamy OK i w Options w Device Type wybieram SAT oraz Use 12 Commands. Ponownie wskazuję na Lexara i znów wywaliło błąd. Otwieram opcję i teraz muszę sprawdzić, jaki dokładnie kontroler siedzi w tym SSD-ku, no i według Works będzie to Maxio. Zaznaczam tą opcję i niestety chiński adapter z AliExpress zawiesił aplikację. Po resecie FATXplorera dokonuję w ustawieniach koniecznych zmian i bang, mamy to, dysk został wykryty, dzięki czemu będziemy mogli go sflaszować nowym firmware'em. Po zainstalowaniu oprogramowania do mojej dyspozycji otrzymam 465 GB i urządzenie będzie widoczne jako jeden z modeli Hitachi. I w tym momencie zakończyłem przygodę z adapterem z AliExpress, ponieważ nie może on sflaszować urządzenia, no i muszę przerzucić się na Ugreen'a. Po resecie aplikacji ponownie wprowadzam właściwe dla Lexara ustawienia. Co ciekawe, SSD jest już widoczny dla FATXplorera jako Hitachi, choć instalacja firmware'u wcześniej się nie powiodła. Niemniej jest to dziwna sprawa, ponieważ otrzymałem komunikat, że nie muszę już go flashować. Oczywiście na potrzeby materiału zrobię to raz jeszcze, klikam na Backup and Flash. Wybieram OK i pulpit będzie miejscem zapisu kopii firmware'u mojego dysku twardego. Jest to bardzo ważny plik, ponieważ jeżeli kiedyś zechcemy przywrócić fabryczne ustawienia urządzenia, to będzie on po prostu niezbędny. Proces zakończył się sukcesem, możemy rozpocząć format pamięci. W nowym oknie wybieram dysk Hitachi. Dalej sektor bezpieczeństwa został wykryty i jest on niezbędny, aby nowa pamięć SSD zadziałała z fabrycznym Xboxem. Wybieramy Next, następnie klikamy na System Extended Partition, wskazujemy na format i dajemy Save.
Taką samą procedurę powtarzamy dla pomocniczej partycji systemu. Elegancko FATXplorer utworzy wszystkie niezbędne partycje na dysku SSD. Przechodzimy dalej i tu możemy nazwać nasze urządzenie i u mnie będzie ono mieć takie oto oznaczenie. Kolejne okno możemy pominąć, no i nareszcie jesteśmy gotowi na sformatowanie SSD-ka i tu na luzie możemy zostawić opcję Quick Format. Gitara, nasza pamięć jest już gotowa, aby wpakować ją do 360. Nim to jednak zrobimy, warto zadbać o to, aby konsola odpalała gry z klasycznego Xboxa. Ponieważ nie modyfikujemy jej w żaden sposób, to musimy zassać zestaw oryginalnych plików udostępnionych przez Microsoft. Wracamy na stronkę It Works i pobieramy ORI wersję emulatora. Ok, wracamy do FATXplorera, wybieramy device i tu widzimy, że dysk SSD został wykryty. Klikamy na jego ikonę i wskazujemy na Load Device. Wybierając Enable, aplikacja będzie działać wydajniej, co oczywiście warto zrobić. Teraz klikamy na Backwards Compatibility Partition i montujemy ją pod dowolnym symbolem. Tu muszę jeszcze doinstalować niezbędne sterowniki, co nie potrwa długo. Elegancko, partycja została zamontowana, minimalizuję apkę i otwieram pobrany chwilę wcześniej folder. Nie pozostało nam nic innego, jak skopiować katalog Compatibility do otwartej partycji. Temat ogarnięty, wracamy do FATXplorera i wysuwamy obecną partycję. W tym celu klikamy na ikonę dysku i wybieramy Unmount. I ewentualnie Unmount Anyway. Ponownie wskazujemy na SSD-ka i tym razem montujemy Content Partition. Ok, raz jeszcze otwieramy pobrany chwilę wcześniej katalog i wybieramy znajdujący się tutaj plik tekstowy. Aby emulator oryginalnego Xboxa zadziałał na 360, to musimy jeszcze stworzyć kilka katalogów według widocznego schematu i wkleić tam jeden plik, a więc jedziemy z tematem.
I teraz otwieramy kwietniowy update z 2018 roku i kopiujemy znajdujący się tu plik na dysk twardy. I tak powinno to wyglądać. No i w tym momencie zakończyliśmy konfigurację SSD-ka dla Xboxa 360, a pamięć możemy bezpiecznie wysunąć z komputera. No i fajnie, ogarnąłeś temat, gratuluję. No ale co w sytuacji, gdy w konsoli mamy stary dysk i chcę przenieść z niego dane na nowe urządzenie? Oczywiście możemy to zrobić, co pokażę na przykładzie tego 20-gigabajtowego Samsunga, który miałem dotychczas w Jasperze. Jeżeli potrzebujesz zobaczyć, jak wyciągnąć twardziela z 360, to na linii czasu odnajdziesz fragment przygotowany z myślą o każdym modelu Xboxa. Tymczasem wracamy do FATXplorera. Do kompa podłączyłem Samsunga, który właśnie został wykryty, no i montujemy Content Partition. I teraz zawartość partycji kopiuję na dysk PC-ta, ponieważ nie mam innej opcji na przeniesienie danych bezpośrednio na SSD-ka, a adaptera z AliExpress nie chcę już używać. Ogarnięte, teraz mogę wysunąć Samsunga, a na jego miejsce wraca dysk SSD i tu ponownie montuję Content Partition. W tym momencie po prostu kopiujemy zawartość starego dysku na nowy i to tyle, jeżeli chodzi o przeniesienie danych na nowe urządzenie. Ja nie będę tego robić, ponieważ chcę, aby Jasper nie zawierał danych należących do poprzedniego właściciela. Ok, teraz możemy bezpiecznie wysunąć pamięć z komputera i zabieramy się za instalację dysku w naszym Xboxie. No i tu w przypadku fatów trzeba poświęcić kilka chwil, aby to ogarnąć. W pierwszym kroku odpinamy obudowę i wykręcamy 4 torksy.
Po rozpięciu plastików wykręcamy kolejne torksy i teraz elegancko możemy wyciągnąć starego HDD-ka. Natomiast przy instalacji Lexara wspomogłem się kawałkiem gąbki, aby go trochę unieść, ponieważ bez tego torksy nie chciały się wkręcić w dedykowane otwory i teraz mogę złożyć ten cały bałagan do kupy. Kieszeń elegancko wróciła na swoje miejsce, piękna sprawa. W przypadku Slimów temat jest banalnie prosty, ponieważ SSD-ka wystarczy włożyć do dedykowanej kieszeni i zamknąć pokrywę. Następnie otwieramy boczną klapkę i pakujemy całość do środka. No i w przypadku Slimów E sprawa wygląda identycznie jak w poprzednio prezentowanym modelu. Tu jeszcze mała uwaga, o ile korzystamy z zamiennych case'ów, to nie ma problemu, ponieważ pokrywy po prostu się otwierają. Natomiast te oryginalne chyba są klejone i tu zdecydowanie warto zainwestować w jakiegoś Chińczyka z AliExpress. Okej, możemy przejść do testu Xboxa 360 z dyskiem SSD na pokładzie. Odpalamy konsolę. Jesteśmy w dashboardzie i przechodząc do ustawień systemu widzimy, że mamy dostępne 460 GB wolnego miejsca na nasze dane, a to oznacza, że instalacja SSD-ka zakończyła się pełnym sukcesem. Mało tego, konsola wykrywa urządzenie jako certyfikowany produkt Microsoftu, ponieważ posiadamy odpowiedni sektor zabezpieczeń. Do napędu Xa wkładam pierwszą część Halo. Gra bez najmniejszego problemu ruszyła, czyli poprawnie zainstalowaliśmy emulator pierwszego klocka. Okej, spróbujmy jeszcze zainstalować na SSD-ku Perfect Dark Zero.
I tu również mamy pełen sukces, gra odpaliła się z pamięci wewnętrznej. Po raz kolejny scena homebrew pokonała bezsensowne z perspektywy 2025 roku ograniczenie nałożone przez producenta. I co prawda jest tu trochę kombinowania, ale mamy możliwość wymienić dysk twardy w 360 bez konieczności szukania na aukcjach dawno już nieprodukowanych modeli HDD-ków, głównie od Western Digital. Opcja ta jest skierowana do osób, które nie chcą modyfikować w ten czy inny sposób Xboxa, ponieważ zarówno RGH, jak i BadUpdate umożliwiają nam wpakowanie do konsoli większych pojemności od tego, co zaproponował nam Microsoft. No i na dziś to by było tyle. Ogromne podziękowania należą się wspierającym ten kanał, bo to m.in. dzięki wam mógł powstać ten materiał. Dzięki wam bardzo, no i piona. A jeżeli film się podobał i był przydatny, to motywująca łapka w górę oraz sub kanału jak najbardziej mile widziany. Do następnego, bye!
Thought security was gonna be tight.